Czy prawdziwych Cyganów już nie ma? To tytuł wystawy, jaką można oglądać w galerii na piętrze w Miejskim Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji. Inicjatorem wystawionych ekspozycji jest Stowarzyszenie Unia Kultur w Chrzanowie. Unia działa pod przewodnictwem Karola Koryczana, który jest jednym z autorów prezentowanych prac. Jak sam przyznaje, sztuką pasjonuje się od dawna.
Już jako ukształtowany człowiek, który jeździł po świecie, bo jeździłem na kontrakty do pracy, zwiedzałem zawsze wszystkie muzea, te najlepsze europejskie i rosyjskie. I to mnie strasznie pociągało, inspirowało. Nasiągałem tak jak sosenka, rosnąc, nasiąka żywicą i to potem pomalutku wycieka. Zaczęło się od poezji, a w wieku 50 paru lat, a potem wizyty na pracowniach malarzy, w muzeach i to też nasiąkałem, nasiąkałem i w tej chwili właściwie wolę zajmować się sztuką niż pisaniem.
Stowarzyszenie Unia Kultur co roku prezentuje cykl wystaw dotyczących przenikania tradycji i wartości różnorodnych kultur. W piątek, 7 listopada, odbył się uroczysty wernisaż, podczas którego zgromadzeni goście mogli bliżej zapoznać się z kulturą romską. Prezentowane dzieła należą do gatunku fotografii współczesnej i grafiki. Duże zainteresowanie wzbudzają także portrety.
Portret jest najtrudniejszą dziedziną sztuki w malarstwie figuratywnym i grafice. Jest jakaś tajemnica w człowieku i warto go pokazywać.
Wystawione prace wykonane są w różnorodnych stylach. Są autorstwa zarówno polskich, jak i zagranicznych artystów.
Są tu zarówno mistrzowie palety sprzed 60-70 lat, austriaccy i niemieccy, ale są też malarze polscy, głównie po akademiach sztuk pięknych. Już w wieku zaawansowanym jest dwóch profesorów, profesor Panek tu ma pracę, są prace profesora Jakubasa z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, są obrazy Janusza Muchy, francuskiego klasyka, Marcina Skwarka, który galerię niedługo otwiera, jest bardzo zdolny, utalentowany. Nawet go straszyłem, że jak się będzie zajmował biznesem, to wypali się ten czas, najlepszy dla niego i tych nie zdąży tych najlepszych obrazów namalować, które przypuszczam potrafi, bo jest to talent wielki.
Dodajmy, że wystawa czynna będzie do końca listopada.